Słuchajcie, kto mi powie w ogóle, co to jest animacja? Co oznacza słowo animacja? Coś zna może filmy animowane? Koleżanki. O, koleżanka plastyczka wie na pewno, co to znaczy animacja. Co to jest? Animacja? Jakie są filmy animowane? Jakie znasz na przykład? Oglądałaś coś ostatnio? A polskie? Nie bardzo. No ale Reksia, no to bardzo elegancki film animowany. I Reksio, Koziołek Matołek, Bolek i Lolek to są filmy realizowane w animacji klasycznej, czyli animacji disneyowskiej, rysunkowej. I każdy filmowiec, kto zajmuje się filmem, ten, co stoi za kamerą, za projektorem w sali projekcyjnej, zna wielką tajemnicę kina. Ta wielka tajemnica kina to jest prędkość, z jaką się filmuje i z jaką się odtwarza później film z kopii filmowej. Kto zna tę tajemnicę? Jaka prędkość jest przesuwu taśmy filmowej w kamerze i w projektorze filmowym?
Ja. 24 klatki na sekundę.
Tak jest. 24 klatki na sekundę. I słuchajcie, te 24 klatki na sekundę to jest nasza recepta na ruch. Na ruch filmowy. 24 klatki na sekundę. Poprosimy kolegę tutaj. Kolega model. W czerwonym elegancko. Chodź tak, chodź, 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 chodź tutaj na momencik.
Wysoki, jest okej. Będzie go widać.
Będzie go widać. Tutaj poprosimy koleżankę tutaj, reżyserkę.
Jaki ty malutki się zrobiłeś teraz.
O właśnie. Koleżanka, zobaczcie, jaką fajną postać sobie zaprojektowała, elegancki, elegancki mężczyzna.
Miniaturyzował się.
I słuchajcie, koleżanka sobie wymyśliła taki ruch, że kolega podniesie rękę do góry i zaczyna czesać włosy. Na ekranie ma to trwać 1 sekundę. Tak sobie wymyśliła reżyserka. Ale animatorzy to są ludzie, którzy tak świetnie rysują jak wy, to wiedzą, jak ten ruch rozrysować, żeby na ekranie powstał właśnie ruch, który trwa 1 sekundę. Trzeba zrobić 24 rysunki. Bo 24 klatki na sekundę trzeba sfilmować, a później projektor odtworzy nam. Czyli tak, najpierw animator narysuje rękę w tej pozycji, pierwszy rysuneczek, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, 11., 12., 13., 14., 15., 16., 17., 18., 19., 20., 21., jeszcze musi grzywkę zaczesać.
A zrobiłeś to kiedyś w sekundę?
Trzeci, 24. Słuchajcie, 24 rysunki. Każdy rysunek na oddzielnej kalce Na oddzielnej kalce. Każdy rysunek my zeskanujecie, wy zeskanujecie, my wam pokażemy jak to. Zostanie zarejestrowany w pamięci komputera, zmontowany i później odtworzony. Także jeżeli ktoś zrobi 24 rysunki na sekundę, to będzie miał jedną sekundę filmu. My, znając trochę tajników głębsze filmu animowanego, to możemy to zrobić i troszkę oszukać. Czyli jeden rysunek zarejestrujemy na dwóch klatkach i wtedy z 24 klatek na sekundę powstanie nam 48, czyli już będziemy mieć 2 sekundy filmu. No bardzo dziękuję. No bardzo elegancko się zaprezentowałeś. Ta reżyserka świetny ruch wymyśliła, także wszystko jest ok. I słuchajcie, pokażę wam, jak to jest, ile was pracy czeka, ale jaki przyjemny, a jaki później efekt fajny. Zobaczcie, jeż schyla się po liście. I zobaczcie, jest jedna faza, jeżyk wyprostowany. Tak, widzicie? Kolejna faza. Jeżyk jest troszkę dalej pochylony. Kolejna faza. Kolejna faza. I sięga po liście. Zobaczcie, jak jest ładnie pokazana linia animacyjna. Co każda z was i każdy z was wymyśli, to będzie tak samo animował. Będzie poruszał, czy przesuwał, czy pochylał, czy podnosił, zawsze fazując. Fazując, czyli robiąc rysunek, później troszkę w innej pozycji, troszkę w innej, troszkę w innej. I magia kina i ten świetny pomysł na to 24-klatkowy ruch, disneyowski ruch, będzie odtworzony później w projektorze. Tak nie do końca 24 klatki, bo nośniki magnetyczne mają 25 klatek i w telewizji się odtwarza 25 klatek na sekundę, ale to tylko dlatego, że z przeliczenia po prostu obrazu magnetycznego wychodzi tak, że to jest 25.
24,97.
Tak, to jest tak.
24,97.
I słuchajcie, coś teraz wam pokażę kolejne. To jest z filmu też naszego, widzicie. Na ekranie reżyser sobie myśli, że przebiegnie wiewiórka, wybiegnie stąd i przebiegnie. Na ekranie to trwa jedną sekundę. Ale zobaczcie, jak animatorzy, jak wy będziecie rysować. Najpierw pokażecie wiewióreczkę, że się pokazała. Kolejny rysunek, panowie, zobaczcie, już jest wiewiórka tu, ale za każdym razem jest inaczej ustawione łapki, ogon, tułów. Zobaczcie, była tu, już jest tu. Rozumiemy?
Kolejny rysunek, tu, dalej jest. Widzicie, jak się przesuwa? Linia animacyjna idzie do przodu, kolejny rysunek jest tutaj. Kolejny rysunek, mamy już ją tutaj, a pokazała nam się tutaj. Na ekranie będzie biegła, ale za każdym razem są inaczej ustawione nóżki. Zobaczcie, już się dobiegła tutaj. Była tu, mamy ją tu. Kolejny rysunek. Zobaczcie, już się szykuje do wyskoczenia, wybiegnięcia z kadru. Wybiega z kadru, w związku z tym przyczaiła się i wykonała skok. Wykonuje skok. Ale już tu nie ma czubka nosa. Nie ma czubka nosa, bo już znika, wybiega z kadru. W kolejnym rysunku został tylko ogon, tylne łapy, ogonek i na ekranie będziemy mieć ruch biegnącej wiewiórki. W związku z tym tyle pracy. Najpierw trzeba było narysować, a rysowało się na kalce, tak jak wy będziecie rysować. Rysowało się na kalce. Później z tej kalki operator robił zdjęcia kamerą na taśmie filmowej. Później tą taśmę trzeba było wywołać, wysuszyć, dać na projektor, wyświetlić i reżyser, taki jak Zięba, on straszny był reżyser. Gnoił tych animatorów ciągle, nie podobało mu się, że taki ruch, nie taki, że to postać nie taka, jak wymyślił. No ale w końcu przyjął. Jak przyjął, to wtedy taka kalka, słuchajcie, specjalnie tutaj macie takie bolce profesjonalne, bo jesteście profesjonalistami, nakłada się taką kaleczkę na te bolce i druga pani, która nazywała się kopistką, dostawała taki czysty, gładki celuloid. Nakładała na te bolce i robiła kopię. Na czarno, piórkiem kopiowała. Jak skopiowała, to druga pani, która nazywała się malarką, malowała. Malowała postać. Nakładała kolejne warstwy kolorów na postać. Ale te warstwy kolorów musiał wymyślić oczywiście kto? Reżyser. I robił takie wzory kolorystyczne postaci. To jest jedna księga z filmu Triumf Pana Kleksa. I to wszystko, co się pokazało na ekranie, musiało być opracowane kolorystycznie. Każdy kolor ma swój numer. Ma swój numer. Po to ten numer ma, żeby pani wiedziała, jak reżyser określił, który to jest numerek, pani żeby wiedziała, do którego słoiczka pędzelkiem sięgnąć. Teraz jest trochę inaczej. Już nie ma pań, które są pobrudzone farbami i siedzą w białych fartuchach. Nie ma pędzelków.
Ale też tworzy się animację, można tworzyć animację na takiej kalce, wy to będziecie robić. Później idzie na skaner, idzie w komputer i w komputerze jednym kliknięciem poprzez też opracowane wzory kolorystyczne postaci można malować. Było tak, że Disney, kiedy robił swoje filmy w jednym miejscu, we własnym studio, nie było problemu. Dorobił beczkę farby fioletowej, z tej beczki przyszła jedna pani, druga, trzecia, a tych pań malowało tak jak u nas w studio 28 pań było. Każda wzięła do małego słoiczka i malowały kubraczek dla Kleksa na fioletowo. Ale jak zaczął robić seriale, długie filmy kinowe, nie wyrabiał się w malowanie celuloidu. I zaczął wysyłać te celuloidy do innych studiów. Kalki celuloidy czyste. I w innych studiach, najpierw na tej samej ulicy, później w mieście, a później nawet poza miasto wysyłał i się okazało, że w jednym studio dorobili troszkę jaśniejszą farbę, w drugim troszkę ciemniejszą. I operator jak sfilmował, reżyser poszedł oglądać swoją pracę i ludzi pracę na ekranie, okazało się, że ta postać pulsuje, bo się zmieniał kolor. Był to błąd. I wtedy mądrzy ludzie od Disneya wymyślili i stworzyli katalog. 1200 kolorów. 1200 kolorów. Zobaczcie, ile jest czerwonego, niebieskiego, brązowego. 1200 kolorów. To jest katalog firmy Chromacolor, firmy profesjonalnej, gdzie reżyser po prostu wybiera sobie kolor na przykład na płaszcz, na niebo i określał, i wtedy można było już zamówić farbę. Przyjeżdżała farba z Anglii gotowa, można było malować. Ale jeszcze wcześniej, jak ja zacząłem pracować z Wiesiem w studio, Wiesio jest młodszy trochę ode mnie, ale
Tak, tak. 10 lat starszy.
to wiecie co? Była farba i był klej. Klej przezroczysty, który nazywał się Mowilit, i stały cztery młynki. Cztery młynki tej wielkości, gdzie wlewała pani farbę i klej, i te młynki ucierały farbę z klejem. Tą farbę ucierały z klejem po to, żeby farba nie ześlizgiwała się ze śliskiego celuloidu. Ona się trzyma. Zobaczcie, ten klej trzyma 10 lat, już szarpią tym dzieciaki, bo wy, młodzież, to już nie szarpiecie tych celuloidów, ale już mnie wyszarpano tutaj, zobaczcie, tą kaleczkę, ale farba zostaje. Trzyma się. Była taka dobra. I słuchajcie, czym bardziej kolorowa postać, czym reżyser sobie wymyśli postać bardziej kolorową, tym lepiej. Tu mam postacie z Wiesia filmu.
Tu dwa koty i pies, zobaczcie reżyser jak określił kolorystycznie wszystko. Tu z Wiesia filmów, zobaczcie, jakie kolorowe postacie. Tutaj taki policjant, trochę do mnie podobny, groźny gościu, z czerwonym nochalem, ale zobaczcie, jaki kolorowy. I proszę was, w imieniu Wiesia, kolegi swojej, jak zaczniemy robić, róbmy na kolorowo. Jak najbardziej kolorowe rzeczy. Później na ekranie, wierzcie nam, będziecie zadowoleni. Będziecie widzieć kolorowy, fajny efekt filmowy. Są filmy, mogą być robione i w odcieniach szarości, i w samym ołówku są. I ja teraz też mam z Wiesiem takie wrażenie, że nie wiem, co się dzieje, że młodzi ludzie, studenci, jak robią prace zaliczeniowe, przejściowe, to wszyscy robią jakieś poważne dramaty, kurczę, dramatyczne sceny, a jest mało koloru w filmach. Zróbmy przyjemność widzom, dzieciom, które przyjdą na zakończenie festiwalu, niech zobaczą coś kolorowego. Proszę was, ja apeluję. Mam nadzieję, że taki film powstanie. Słuchajcie, oprócz takich celuloidów, w filmie, co z tyłu widać? Co z tyłu w filmie animowanym widać tutaj z tyłu? Tło. No pięknie, no tło, no, bardzo eleganckie określenie zawodowe. Tło, czyli dekoracja. Słuchajcie, takich celuloidów jak ten trzeba było zrobić, pomalować, zanimować, wyciąć od 8 do 12 tysięcy na jedną 10-minutową dobranoc. Na Triumf Pana Kleksa zrobiliśmy 78 tysięcy celuloidów. Na Wiesia film, który trwał godzinę, Magiczna Gwiazda albo Wielka Wędrówka, 58, 60, ponad 60 tysięcy celuloidów. Takie było pomalowanie. Takich dekoracji jak ta, słuchajcie, jak ta, takich dekoracji na przykład jak ta, to się robiło 120, Wiesia do 120 dochodziło, między 80 a 120 na 10 minut dobranocy. Dekoracje oczywiście mogą być różne, bo to wszystko zależy od inwencji twórczej reżysera. I od was będzie zależało teraz, przez te 3 dni, jaka będzie na waszym tle, na waszym ujęciu dekoracja. Może być taka dekoracja, może być taka dekoracja. Ale jest moment jeden, kiedy z dekoracją spotyka się celuloid. Spotyka się Nasza postać animowana. I to jest moment zdjęć. Wtedy operator po prostu naciskał spust kamery i robił jedną klateczkę, jedną klateczkę na taśmie filmowej. A tutaj wy, jako że jesteście bardzo zdolni, bardzo pracowici, na tych kartkach będziecie animować postać i rysować dekoracje. Po to, żebyście się nauczyli, po to, żebyście się rysowali i po to, żeby to było kolorowe. Czyli wasza praca na takiej kalce, na kolejnych, kolejnych kartkach to będzie dekoracja i ta postać, czy rzecz, czy przedmiot animowany.